Moi drodzy, dwa dni temu y, dostaliśmy pięć litrów świeżego mleka prosto od krowy. Postanowiłem zrobić swoją własną serwatkę, swój własny ser, może też zsiadłe mleko. I wyobraźcie sobie, że trzeci dzień, już nie pamiętam, trzeci dzień czy drugi dzień, nie, trzeci dzień, trzeci dzień i to już jest praktycznie prawie gotowe.
Nie, trzeci, trzeci dzień.
Śmietany jest mnóstwo. I teraz tą śmietankę zbiorę, zostawiając samo zsiadłe mleko,
A muszę zobaczyć, bo ja nigdy tego nie widziałam wcześniej. A skąd wiesz, która śmietana, a które mleko?
bo na wierzchu jest y, po prostu gęste. Jest taka warstwa gęsta śmietany. Zresztą widać, że to jest śmietana.
Można będzie z niej zrobić masełko.
Można by z niej zrobić masełko, tak? I zrobimy masło również. O. Ale co jest najwspanialsze, to jest to, że to jest z prawdziwego mleka prosto od krowy. Ja robiłem wcześniej sery i własne maślanki i cuda, ale ten to nie było takie stuprocentowe mleko prosto od krowy. Gdzieś tam zawsze e,
Prosto od kogoś to było wtedy.
kombinowane. Natomiast to rzeczywiście, bo spróbowałem i przypomniały mi się lata dzieciństwa, jak stałem z kubkiem, z kuzynkami, e, a babcia doiła krowę i, e, i piliśmy takie mleko świeżutkie, jeszcze cieplutkie. I takie to mleko właśnie było. Takie mleko było, to, to próbowałem. Także dzisiaj zbiorę tą śmietankę, natomiast jutro, jutro Wam pokażę, jak robię biały serek.
Ja tylko mm, znam to z opowiadań mamy. Moja mama mówiła właśnie o tym, że gdzieś tam tak częstowano tym mlekiem prosto od krowy i że ona się brzydziła takiego mleka pić. Ja nie wiem, czy ja bym się też napiła. A, bo wiesz co, to mleko jest białe pod spodem. Widać, że...
No pod spodem jest białe, tutaj jest, śmietanka jest taka żółciutka, a pod spodem jest mleko białe. Znaczy, dziwne, że aż tak szybko się to zrobiło, bo myślałem, że to będzie stało z tydzień czasu, a praktycznie po trzech dniach już jest, już jest gotowe.
Może dlatego, że jest ciepło.
Może.
Ale jeszcze, jeszcze można zebrać.
Jeszcze można zebrać. Dobrze.
O.
Tak, tak. Aż do tego białego. O, widzisz takie białe teraz pobielone.
Mhm.
O, to tyle byś śmietany zmarnował.
Niesamowite, że z pięciu litrów mleka można mieć sporo śmietany. Można mieć...
O, jest.
A, jest już, tak, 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 tak.
Jest, pokaż, pokaż. Yy, można je kroić.
<laughs> Jak galareta.
Jak tak, jak galareta.
I to jest prawdziwe zsiadłe mleko.
Mm. Tak.
Można mieć tyle śmietany, można mieć tyle serwatki i pewnie całkiem spory kawałek białego sera. Tak, rzeczywiście tej śmietany jest mnóstwo.
Tak, i możesz spokojnie zbierać z mleka, bo to się ze sobą nie miesza. Muszę to wam pokazać. To jest coś pięknego. Chciałam pokazać to mleko.
Wiem, wiem, wiem. Mhm. Zobaczcie.
Za mało będzie ten słoik.
Chyba. A co teraz zrobić, żeby ta śmietana skwaśniała? Trzeba ją po prostu trzymać w ciepłym chyba, nie?
Nie wiem. To trzeba do babci zadzwonić. Albo, kochani, wy nam to napiszecie.
Dajcie znać, co zrobić, żeby śmietana nie była słodka, tylko kwaśna.
Weź, weź może jeszcze drugi słoiczek.
Mhm.
Nieprawdopodobne jest. To jest tak, jak po prostu byłby dosyć sztywny budyń, albo ten budyń, albo galaretka. I możesz potem normalnie suwać łyżką, a to się nie miesza ani nie zapada.
Siadłe mleko się już zrobiło. Czyli taka serwatka już się zrobiła. Teraz przelejemy to do garnka i podgrzejemy. Tylko żeby się nie zagotowało. To musi się tylko delikatnie podgrzać i oddzielić właśnie to siadłe mleko od serwatki, od wody. I z tego odcedzimy serek. Zobaczycie, jaki będzie fajny i na pewno będzie bardzo, bardzo pyszny. Więc przelewam do garnka. O jest!
Ale bryły piękne.
Widzicie? Ale pięknie to wygląda.
Jest bardzo smaczne, bo próbowałem. Jest genialne. I teraz stawiamy na kuchenkę i na małym ogniu podgrzewamy, żeby to się tak rozwarstwiło. I później przecedzimy i pokażę Wam, jak to wygląda.
O, zobaczcie, kochani, jakie bryły.
Ale to jest właśnie prawdziwe mleko, tak? To jest mleko prosto od krowy.
Jak się to ładnie przełamuje. Z mleka sklepowego nie zrobi się czegoś takiego.
Nie.
A smakuje super, wyśmienicie.
Już jest ciepłe i zobaczcie, że to już się zaczyna oddzielać, czyli serwatka od sera, no bo to jest właściwie już prawie ser. Jest ciepłe, nie jest gorące i nie może być gorące. Takie właśnie delikatnie ciepłe. Oficjalne źródła mówią, że powinno się to w czterdziestu stopniach, trzydzieści czterdzieści stopni e, tak podgrzewać przez chwilę. U nas chyba było trochę więcej, ale w tej chwili właśnie odcedzamy serwatkę od sera i będzie, myślę, że o
Jeszcze jedno potrzebne.
ze trzy kawałki sera.
Ojej, ja nie wiem, czy my mamy trzy sitka, słuchaj.
<laughs>
Cieszę się, że serwatka będzie.
Ale, ale to jest coś cudownego. Móc zrobić własny ser. I teraz z części tego sera zrobimy żółty ser.
Tak? Już od razu z, z tego będziemy.
Tak, tak, z części tego sera zrobimy żółty ser. Teraz to musi się odcedzić.
Wiesz co? To możesz do drugiego wlewać w tym czasie.
Aha, dobrze.
Może się, wiesz co, jak tak troszeczkę poodsedzamy delikatnie.
Mhm.
Ale słychać. Niektórzy są wrażliwi na takie dźwięki, wiesz.
Słuchajcie, nie ma nic wspanialszego, jeśli chodzi o ser biały, jak się zrobi go samemu.
Ja pamiętam to tylko z dzieciństwa, jak mama, babcia robiły ser, a potem już nigdy nie robiłam.
No i mamy powrót do dzieciństwa.
Jeżeli e, będziemy robić tych serów więcej i systematycznie, to może kupimy coś, jakieś takie, jest jakieś urządzenie, żeby ten ser był w jakimś ładnym kształcie.
To jest raz. Dwa, dzisiaj nasza znajoma, tak, e, powiedziała, że jutro będą e, nadymiać, jak, co to jest?
E, wędzić.
Wędzić, wędzić jakieś tam ich produkty, ale równie, tak, mięsne, ale równie dobrze możemy skorzystać z tego i uwędzić na przykład biały ser albo żółty ser, jeżeli uda nam się to zrobić do jutra.
Mięsne.
Zobaczymy.
A co chcesz zrobić? Serwatka cały czas ścieka.
Dobrze, jest, leci, jeszcze ścieka.
Tutaj możesz troszeczkę dodać.
Także chwilę to, chwilę to potrwa.
O, dobrze.
O, ale pięknie to.
No i teraz dwa będą. Dwa na tych sitkach.
Pięknie.
Niech to troszeczkę mhm. pościeka. Ja akurat jestem wrażliwa na zapachy i lubię, jak ładnie pachnie. I to już pachnie. A y, będziemy czymś ten serek przyciskać, czy nie?
Wiesz co, no są dwie e, wersje robienia, czy dwie szkoły robienia sera, czyli jedne wyciskanie, a drugie naturalnie, żeby to się e, tak odcedziło.
Szkoły.
Ja myślę, że delikatnie odcedzimy to, czyli przyciśniemy.
Tak, bo na przykład ja nie lubię sera suchego.
Mhm.
Ale y,
No ale zbyt mokrego też również nie bardzo.
zbyt mokrego też nie, tak.
No.
Dobrze, teraz tu można dodać. Zobacz.
Mhm.
Wszystko weszło?
Ach, pięknie to wygląda.
No, no i teraz to potrzebuje czasu.
Czas, tak.
Czekaj, bo jeszcze widzisz, tu się taki kąsek by zmarnował. I wyniesiemy to do oranżerii, żeby było chłodno.
Tak, tak, zdecydowanie tak. Dobrze, z grubsza to ociekło. Są różne wersje robienia tego sera. Nie wyciskanie, tylko pozostawienie go, żeby to samo ociekło. My troszeczkę, troszeczkę...
To sobie wezmę. Spróbuję.
O, i teraz my to jednak deko wyciśniemy.
O! I na tym trzeba to zostawić, żeby się uformowało w taki kształt.
Tak, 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 tak.
O. Dobrze.
Hmm, już jest.
Już jest, już jest ładny. I teraz kolejny.
Mm. Uważaj na to sitko, bo ono się tak nie trzyma.
Tak, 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 tak. Kochani, nie wiem, czy jest coś piękniejszego jak robienie własnych w ogóle przetworów, serów yy, i w ogóle własnego jedzenia. To jest po prostu, dla mnie to jest jakieś odkrycie. Naprawdę odkrycie, że można wyżyć z własnych nasion, przetworów, wszystkiego. A wieś jeszcze daje dużo więcej możliwości.
Tak, że można mieć te bazowe produkty, nie? I teraz zobacz, możemy to dołożyć tu i będziemy mieć jeden większy,
Zobaczcie. Zobaczcie, piękny. Nie, ja myślę, że zróbmy dwa mniejsze i z jednego zrobimy ser żółty.
dwa mniejsze.
Tak, bo mamy w planie zrobienie sera żółtego.
Dobrze, to wiesz co, zróbmy tak, niech on sobie tak zawinięty ocieka, bo on jeszcze ocieka.
Tak, tak, bo on jeszcze ocieka.
Można go przykryć jakimś kamyczkiem, ale mówisz, że my nie będziemy tego robić.
Nie, żeby on nie był taki suchy, tylko żeby był taki właśnie fajny do zjedzenia.
Dobrze, nie wyjadaj. Serwatkę można zlać, czy...
Serwatkę zlać i do lodówki.
Bo tu jeszcze będzie się troszeczkę tej serwatki.
I na rano będzie.
Dobra. I co? Dajemy do zimnego, do oranżerii.
Tak.
Serwatki jest mnóstwo.
Serwatki jest mnóstwo.
Nie wiem, czy ja mam butelki, ale te po octach mogę dać. Chodź, idziemy.
Jestem zachwycony, po prostu zachwycony tym, że możemy mieć te własne przetwory. Życzymy Wam tego, produkty, tak, życzymy Wam tego, bo to nie da się opisać radości e, tego, że można mieć własną żywność.
Produkty nawet.
No i moi drodzy, <clears throat> na śniadanie spróbujemy wczorajszego serka białego. Zobaczymy, czy jest dobry. Jest dobry, ale już widać, że nie powinien być wyciskany zbyt mocno, tylko pozostawiony sam sobie do odcieknięcia, bo mam wrażenie, że będzie trochę za suchy. No ale zaraz sprawdzimy.
Dobrze.
Kochani, i próbujemy własnego serka zrobionego wczoraj. Białego.
Dobrze, jaki kawałek ci ukroić? Taki?
O, może być taki. Wygląda ładnie.
Tak. Wygląda ładnie.
Jajeczka to standard.
Tak, tak wygląda nasze śniadanie zwykle, bo my chleba nie jemy.
Znaczy, jemy teraz, teraz jemy ostatnio.
Znaczy, no nie jemy na śniadanie chleba.
No. Bo ten chleb tutaj jest naprawdę wyjątkowo dobry.
Dobry, ale suchy.
Tak. Tak jak mówiłem, <clears throat> zdecydowanie nie trzeba odsączać go, mimo tego, że tak mocno nie odsączałem, ale i tak jest trochę za suchy, mógłby być bardziej wilgotny.
Ale dodamy do niego śmietanki i będziemy dalej próbować.
Mm.
Zobaczcie, do tego sera, chcesz takiego pomidorka czy nie? Ty wolisz swoje.
Nie, ja wolę swoje papryczki.
Do własnego sera własne pomidory, które bardzo lubię. Ciekawe, na której rosły grządce.
A ja własne ostre papryczki.
Tak.
Jestem przerażony, że zostało kilka słoików tylko. Nie wiem, gdzie one się podziały. Ja nie wierzę w to, że, że zjadłem czy rozdałem.
Że już tyle zjadłeś?
Nie, to jest niemożliwe, bo tych słoiczków było sporo, ale one musiały przy tej przeprowadzce gdzieś się zawieruszyć.
Może jeszcze gdzieś. No i moja ulubiona cukinia z pastą gochujang. I tak w zasadzie wygląda śniadanie.
No.
Ser jest bez soli, ale pyszny jest, nie? Nie trzeba go w ogóle.
Nic nie trzeba dawać do sera.
No, tylko żeby był bardziej wilgotny.
Mhm. Dzisiaj śniadanie, no, w pół do siódmej, bo zaraz wyjeżdżamy do Wrocławia niechętnie, ale musimy zdać to poprzednie mieszkanie, więc wrócimy dzisiaj pewnie bardzo późno. No ale cóż, mus to mus.
A co wy zwykle jecie na śniadanie?
Właśnie, co jecie na śniadanie? Bo u nas tak prawie zawsze jest tak samo.
Tak, ale na przykład jak <clears throat> przyjeżdża moja mama, to dla niej jest to coś innego, bo ona je na przykład chleb z czymś, prawda?
No tak.
Na śniadanie.
Mhm, mhm.
Pani, jeśli lubicie nasze nagrania, możecie udzielić nam wsparcia.
Jesteśmy w programie wspierania artystów i twórców na YouTubie. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób to jest kliknięcie przycisku WESPRZYJ lub Wsparcie. Wtedy zostaniecie przeniesieni na stronę, gdzie w filmie informujemy o tym, na co to wsparcie przeznaczymy oraz jakie są możliwości wspierania. Drugi sposób to jest postawienie nam wirtualnej kawy. Bardzo dziękujemy Wam za Wasze wsparcie i za to, że z nami jesteście.